Czajnikowy.pl. Dobra herbata.
Dzisiaj w naszym programie mamy szczególnego gościa, który jest prawdziwym Ormianinem. Porozmawiamy z nim na temat herbaty po ormiańsku oraz w ogóle o herbacianej kulturze w Armenii.
Barew dzes, po ormiańsku znaczy dzień dobry. Jesteśmy w ormiańskiej, nie powiem restauracji ormiańskiej, bo nie jesteśmy restauracją, jesteśmy lunch barem, takim miejscem, w którym można po prostu dobrze zjeść, napić się dobrej herbaty i dobrej kawy. Ja nazywam się Petros Tovmasyan. Ormianie kochają herbatę, ponieważ tak jak w Polsce pije się kawę na przykład o wszystkich porach dnia, to tam kawę pije się zazwyczaj z rana, a potem pije się raczej herbatę. I tak jak się parzy na przykład w Turcji, czyli, a tak naprawdę na całym wschodzie, czyli że jest esencja osobno, osobno jest gorąca woda i po prostu ta esencja cały dzień jest dolewana, to w taki sposób też piją Ormianie, czyli jest znowu osobne miejsce, w których jest esencja, taki bardzo mocna herbata, który się dolewa troszeczkę do szklanki czy do kubka i dolewa się po prostu gorącą wodą. Bardzo ważną w tradycji ormiańskiej picie herbaty jest muraba, coś co się nazywa muraba, to jest taki dżem, który jest bardziej płynny. To coś między syropem a dżemem, ponieważ pływają w nim owoce, a jednocześnie jest to trochę syrop. Robi się to z wiśni, z jabłek, z moreli bardzo dobrze, bo w Armenii rośnie morela i dolewa się to do herbaty, taką substancję i nim się właśnie osładza tą herbatę, rzadziej cukrem. I ta herbata jest takim codziennym napojem. W samej Armenii nie rosną takie herbaty, no na przykład Gruzini mają swoją własną herbatę, Ormianie niestety nie. Bardziej jest kilka rodzajów takich górskich herbat, które pija się zdrowotnie, uspokajająco. Będziemy je pewnie jeszcze oglądać. Ale Ormianie piją turecką herbatę, która jest bardzo szanowana. Także azerską herbatę, mimo że tam jest <laughs> polityczna sytuacja, to jednak Azerzy też mają bardzo dobrą herbatę czarną, taki właśnie czajkur, który się pija. Rzadziej Ormianie pijają zieloną herbatę. Dużo częściej właśnie zielona herbata jest zastępowana takimi właśnie górskimi naparami, ponieważ Armenia to jest kraj górzysty i bardzo często Właśnie te napary się przygotowuje. Ta herbata jakby poranna i popołudniowa właśnie zawsze pije się z tą murabą, czyli jest cała rodzina, jest kilka rodzajów tych takich syropów i dzieci sobie tam zapełniają i pija się kilka kubeczków. Ja znam ją z takiej mojej wsi, tak? Że zawsze wieczorem rodzina siadała do herbaty i herbata była też takim czasem, w którym można było, ponieważ te muraba, te dżemy zastępują słodycze tam na wsi. Więc jedyny moment, w którym można się tymi słodyczami, ponieważ one są zawsze zamknięte gdzieś tam w spichlerzach, prawda, bo to dzieci by codziennie no to ten wieczór, ten picie herbaty był takim jedynym momentem, w którym można było spróbować. Rodzajów tych dżemów było bardzo wiele. No mówię, od moreli, przez brzoskwinie, przez owoce haki, które jakby nie są znane w Polsce i tak dalej. Tak jak mówię, wiśnia. I wtedy można było się nim zasmakować, dolewało się tego do tej herbaty tyle, ile się dało, dawało się esencję. I to była właśnie tradycja związana nawet ze słodyczami, tak? Taka wieczorna tradycja, która u mnie w domu na wsi, jak jeszcze byłem w Armenii, obowiązywała. Ormiański chleb, który tutaj u nas można dostać, to jest taki lawasz. Lawasz to jest coś, co przypomina grubszy podpłomyk. De facto to jest naturalny chleb, z którego składa się tylko z wody i z mąki. On, kiedy wytraca wodę, jest taki suchy, a kiedy właśnie lekko się go zmoczy, to od razu wraca jakby do świeżości i tak można powtórzyć kilka razy z tym chlebem. I do tego lawaszu właśnie dodaje się miodu, masła lub znowu tego muraba, zawija się, robi się taką małą pitę słodką i to się właśnie też pija, zjada z herbatą. To czasami jest właśnie tradycja śniadań albo właśnie takich popołudniowych podwieczorków też znowu, prawda? Zawsze tam jest obecna herbata i taki zawijas z miodem i z masłem, takim naturalnym, jaki u nas na wsi się zjadało. Taki lawasz też możemy zobaczyć. Co też jest ważne, ta herbata pita przez Ormian jest mocna, w tym sensie, że ona jakby, nie wiem, czy by tutaj zasmakowało, ponieważ ta esencja jest kilkukrotnie zalewana, z bardzo duża ilość herbaty jest kilkukrotnie zalewana, prawda? Więc ona ma taki specyficzny smak. Myślę, że taki smak, jak się pije właśnie taką turecką herbatę, się uzyskuje. Na pewno taki smak nie da się uzyskać pijąc taką z torebki. Ona jest chyba taka bezpieczna, jednorazowego użytku, prawda? Tamta jest właśnie zawsze, ona ma więcej mocy w sobie, ale też jest wielokrotnie zalewana, jest taka czarna, jak smoła, prawda? Mam tutaj dwie herbaty, herbaty oczywiście w cudzysłowie. Pierwsza nazywa się Urc, tu jest ormiański alfabet, przy okazji jest napis Urc, a druga herbata to jest To de facto mięta, nana, to jest napisane nana. One przyjechały do nas prosto z Armenii. Otóż tak, z urcem jest ciekawa, to jest ciekawa historia. Urc rośnie tylko w wysokich armeńskich górach. To jest coś, co w miarę trudno zdobyć, jest dość drogie i parzymy to z dużą ostrożnością. Urc bardzo pomaga na trawienie, obniża też ciśnienie. Chorzy, ale też ma bardzo, bardzo dobry smak, taki trochę cierpki. Parzymy to razem już z tymi łodygami, ale bardzo ciekawy, może przygotujemy. A nana to jest de facto mięta nana, jak tu się dowiedziałem, także używana często w marokańskiej herbacie. Mięta nana w Armenii rośnie praktycznie przy każdym strumyku, więc można sobie zebrać ile się chce tej herbaty i sobie zrobić. I tutaj jakby, no, miętę nana się robi znacznie mniej oszczędnie niż urc, daje się tego bardzo dużo, bo przecież można sobie zerwać z łąki. I nana też, jak każda mięta, jest właśnie dobra na bóle brzucha. Ma też taki charakterystyczny miętowy, trawiasty smak. I ja chyba wolę urc osobiście, ale to są takie jakby nasze rodzaje jakby herbat, które możemy sobie pić. Każdy Ormianin, kto ma ogródek czy jakiś kawałek ziemi, no to ma w domu coś takiego i sobie zawsze, zawsze przygotowuje wieczorami. Nawet nie tylko dla zdrowia, ale też żeby sobie się napić.
Czy to też z tymi dżemami się podaje, czy można to słodzić?
Nie, te już nie i się ich nie słodzi. Naturalnie się ich już nie słodzi. No może tą nanę można by słodzić, no jakbyśmy mali, to chyba coś takiego robiliśmy. Bardzo ciekawe, ważne, w Armenii naprawdę dużo częściej się słodzi syropem. To też dlatego, że Armenia ma za sobą jakieś takie biedniejsze okresy. Lata 90. w Armenii była wojna, trzęsienie ziemi i cukru po prostu nie było. Wtedy też społeczeństwo nauczyło się wytwarzać takie syropy, które łatwiej się tworzy, ponieważ nie trzeba fabrycznych okoliczności. Tak? No, cukier można zrobić tylko w fabryce, a syrop przecież można zrobić w domu. I takie syropy służyły właśnie do słodzenia wszystkiego de facto. Herbaty. Nie, ich się nie słodzi, je się przygotowuje po prostu z gorącą wodą, to musi ostać około 8-10 minut i potem można sobie pić. Urc ma moc, więc tak naprawdę może być kilka razy zalewana. W obu jest taki zielony, zielony napar, bardzo ładny. Jeżeli chodzi o inne napoje w Armenii, Armenia uważa, że odkryła wino. Nie wiem, czy wiecie, ale szczególnie w tym miejscu, w którym ja mieszkam, czyli, bo wiemy, gdzie jest góra Ararat. Tu jest chyba za mną na obrazku góra Ararat.
Pod górą Ararat jest po prostu taka dolina. Ona się nazywa Dolina Araracka. Sama góra Ararat jest w Turcji, ale ta dolina jest już na terytorium Armenii. Wiemy też z Biblii, że właśnie na górze Ararat zatrzyma się Arka Noego i Noe zszedł tamtędy. Ponieważ jest tylko jedna droga w dół, to Ormianie uważają właśnie, że Noe musiał zejść na to terytorium, no bo tam z tyłu, po drugiej stronie tej tureckiej góry są po prostu łańcuchy gór, więc Ormianie uznali, że nie można było tamtędy zejść. Więc uważają, że w tym miejscu, a jednocześnie w tym miejscu właśnie w tej dolinie odkryto najstarsze szczepy winne. I Ormianie uważają, że to właśnie oni jako pierwsi zaczęli jakby uprawiać wino jako owoc i tworzyć winogron jako owoc i tworzyć pierwsze wino. I jakby jest duża tradycja winna, jest też tradycja tak zwanego koniaku armeńskiego, który jest znany, tak naprawdę ten koniak jest sprzedawany także w Polsce, w całym Związku Radzieckim jest uznawany za taki najlepszy alkohol, prawda? No, najbogatsi rosyjscy tam oligarchowie tam zawsze w pomieszczeniu mają jakieś koniaki armeńskie. Oczywiście teoretycznie nie powinniśmy mówić o tym koniak, ponieważ koniak może pochodzić tylko z konkretnego regionu we Francji. No niemniej Ormianie to robią. Nazywa się to też często brandy. I bardzo ciekawa jest też taka, i Ormianie oczywiście jakby co do zasady wino i koniak. Jednakże Ormianie nauczyli się przygotowywać bardzo dobrą wódkę z owoców morwy. Morwa to jest taki owoc, który w Polsce jest uważany za owoc dziki, niejadalny. Na przykład u nas w Gliwicach na ulicy Wieczorka jest takie drzewo, które wypuszcza i jakby wyrzuca się tą morwę do śmietnika. No myślę, że w warunkach gliwickich ona jest rzeczywiście niejadalna. Ale ta morwa w Armenii jest jadalna i jest bardzo dobra do przygotowania znowu takich syropów i do wódki. Ponieważ z tej morwy naprawdę podobno powstaje najlepsza wódka. Ona jest bardzo zdrowa. Czasami jest nawet tak, że lekarze na problemy żołądkowe zalecają, żeby codziennie napić się 20 mg wódki z morwy. Ale ta morwa też właśnie bardzo często jest jako taki syrop z herbatą. Ten syrop, którym się słodzi herbatę, także jest z morwy. Morwa jest czerwona i biała. U nas w Armenii ona jest taka większa. Jest bardzo ciekawy sposób jest zdobywania tej morwy, ponieważ to są takie malutkie owoce, jakby prawie z krzaka, ale rosnące na wysokich drzewach. Zdobywa się je w taki sposób, że rodziny rozkładają taką wielką folię pod drzewem i młodsi chłopcy po prostu wskakują na drzewo i zaczynają trząść tym drzewem. I po chwili jest po prostu taki deszcz morwy i potem się po prostu tą morwę zbiera z tej folii. No i właśnie przy przygotowaniu ona ma ogromną ilość słodkości w sobie, służy po prostu właśnie do Do robienia wódki, ale też do słodzenia herbaty. Ten syrop z morwy. Jak myślę, że w ormiańskim domu, jeżeli będzie po prostu, dostaniecie kiedyś, będziecie w Armenii, polecam taką butelkę ciemną, z takim ciemnym syropem, to prawdopodobnie macie do czynienia z syropem z morwy. Ցտեսություն, մինչ հանդիպում na czajnikowy.pl.